Siemanko YouTube, dzisiaj trening pull 2, więc jemy przedtreningowy posiłek, banan, kasza manna z izolatem i rodzynki. Więc co, jemy, idziemy na trening, widzimy się na treningu.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance?
Lecimy na trening pull 2, więc widzimy się na siłowni. Miłego treningu, elo. Pogoda jak zwykle zadziwiająco super. Ogólnie nie narzekam. Każda pogoda jest super. Czy jest zimno, czy ciepło. Tu nie ma co narzekać. Pogoda super, mam nadzieję, że trening też będzie super. Dobra, mordeczki, zaczynamy trening od porządnej rozgrzewki. W szczególności skupimy się tutaj na obręczy barkowej. Będę robił dzisiaj plecy. 4 ćwiczenia na plecy. Jedno ćwiczenie tył bark, 2 ćwiczenia na biceps. No i na sam koniec pewnie polecimy jeszcze z brzuchem jakieś planki, jeszcze zwis na drążku. Mam w planach powiesić trochę na drążki, wzmocnić trochę chwyt. Także zaczynamy trening. Lecimy z pierwszym ćwiczeniem, wiosłowanie półsztangą. Dwie serie, jedna w zakresie 8, 6, 8 powtórzeń, druga seria z mniejszym ciężarem w zakresie 10 do 15 maksymalnie powtórzeń. Nie, to ćwiczenie wprowadziłem, nie robiłem tego ćwiczenia, kiedyś robiłem, ale aktualnie w tym bloku no to dopiero co wprowadziłem to ćwiczenie. Zrobiłem już serię rozgrzewkowe, także spoko weszło, fajnie czuć plecy, także lecimy z tematem. Dobra, obniżamy 10 kg w dół i lecimy z drugą serię, 10-15 powtórzeń. Fajny tip, żeby to ćwiczenie było lepiej czuć, to ściągać rączki po prostu w dół. Jakbyśmy chcieli je ściągnąć w stronę bioder, wtedy jeszcze bardziej poczujemy tą pracę najszerszego. Nie przyciągać chwytu do klatki piersiowej, tylko tak jakby bardziej do brzucha, do biodra i wtedy to ćwiczenie lepiej wchodzi. A i oczywiście staramy się wyizolować tę pracę samymi plecami, więc nie możemy też za bardzo wspomagać tego ćwiczenia bicepsami, także nie napinamy bicepsów, a nawet na odwrót staramy się wyprostować ręce w łokciu. Wtedy naprawdę to ćwiczenie jest sztos.
Why didn't you warn me? Why didn't you let me know? Let me know. You could have let me down slow enough, but you broke me on the phone. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.
Kolejne ćwiczenie będzie to wiosłowanie sztangą jednorącz, pół sztangą jednorącz. Także podobne ćwiczenia, ale właśnie chcę wyizolować jedną rękę, także będę je lepiej czuł. No i co, zakres powtórzeń taki sam, jedziemy z tematem.
Would I have a chance? If I wrote you a letter now, would it even be read? If I wrote you a letter now, if I wrote you a letter now, a letter, oh, a letter, no, a letter, oh, a letter.
Ogólnie spoko, jak ktoś się na przykład nie czuje przy zwykłym wiosłowaniu hantelką, to takie wiosłowanie półsztangą jednorącz to jest ta alternatywa. Bardzo dobrze czuć te mięśnie najszersze, także jak coś, to próbujcie i nie róbcie tego, co po prostu nie czujecie, a chcecie poprawić swoją sylwetkę. Musicie czuć ćwiczenie.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.
Czwarte ćwiczenie, ostatnie na plecy, ściąganie drążka szerokim nachwytem. Tak samo dwie serie. I później mi jeszcze zostało dwa ćwiczenia na biceps i jedno na tył barku. Także.
If I wrote you a letter, if I wrote you a letter, if I wrote you a letter, and oh now, wrote you a letter, wrote you a letter now. Why didn't you warn me? Why didn't you let me know? Let me know. You could have let me down slower though, but you broke me on the phone. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter now, would I have a chance? If I wrote you a letter now, would it even be read? If I wrote you a letter, if I wrote you a letter, if I wrote you a letter, oh, a letter, no, a letter, oh, a letter.
No i ostatnie ćwiczenie, mordeczki, odwrotny butterfly na tył barku. Cardio 20 minut. Jemy i spadamy na chatę.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter,
No, mordeczki, koniec treningu. Jeszcze na koniec zrobiłem dwie serie planków i dwie serie zwisów na drążku na maksa. I co? Zostało mi cardio 20 minut. Nie chciałem już wam nagrywać tych planków, bo to było nudne. Ogólnie nic tam ciekawego nie ma. No i co? Kończę cardio. Idę jeść, idę na chatę pracować. Także dzięki wam za oglądnięcie tego i pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. No i co? I do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.